O,
Zagadujesz wszystkich? Opowiadasz historię. Super, że jesteś.
Ja dziękuję bardzo.
Nie wie pan, czy się już wyspowiadał? Bo obiecał mi, że jak zostanę prezydentem, to pójdę do spowiedzi. Dzwoniłem, że musi spełnić obietnicę, tak?
A, to taki był plan. Czy o taką prawdziwą spowiedź chodziło, tak?
Tak.
A to nie wiem, nie wiem, przyznam szczerze, że <laughs> trzeba go będzie podpytać o to.
Więc będę... Nie odpuszczę.
Przypilnować w takim razie.
Tak, tak. Z tą twarzą tego już nic nie zrobimy. Chyba tak, nie? Takiego długiego czasu przerwy to nie miałem od, nie wiem, kilkunastu lat, nie? Że nagle są 2 miesiące, w których de facto mogę, a nie muszę, nie? No.